Nastał ten czas. Ciepłe bluzy, gorące herbatki, bo zimno. Co ja miałem powiedzieć? To nie będzie standardowa recenzja. Cześć, dzień dobry, witam. Dzisiaj porozmawiamy o monitorze do grafiki i obróbki zdjęć, filmów. Monitor widzicie tam. Niestety nie mam jak wam go pokazać lepiej, więc pewnie tutaj teraz lecą jakieś przebitki pewnie. I to jest właśnie mój monitor, nowy, niedawno kupiony, 4K. Chcecie, to zobaczcie. Dobra, opowiem wam teraz trochę o swoich monitorach. Moment. Ach, aż taki ciężki nie jest. To był mój Co to był za dźwięk? To był mój pierwszy monitor. Chyba widać, że stary. Nic specjalnego. Okropna matryca. Nie mam nic do powiedzenia. No ale od czego się zaczyna? Drugiego monitora wam nie pokażę, bo go sprzedałem. Ale to był jakiś BenQ 24 cale Full HD. Dużo lepszy, dużo, dużo lepszy, ale wciąż no ta matryca nie bardzo się nadawała do montażu, do obrabiania zdjęć. Chociaż wtedy, no można powiedzieć, że to było dopiero moje jakieś tam początkowe hobby, więc może by i wystarczył. Ale kupiłem tego Philipsa, którego widzicie z waszej lewej strony. Też Full HD, też 24 cale, ale inna matryca, bo IPS, dużo lepsze kąty widzenia, dużo lepiej się nadaje do montażu filmów, do obróbki zdjęć, do pracy z grafiką. Ale niedawno zakupiłem ten monitor, tutaj gdzieś przebitki puszczę. Monitor 27 cali, Acer 4K. A jako że nie ma żadnej recenzji na YouTubie tego monitora, więc postanowiłem, że zrobię swoją. Zapraszam. Jest kilka ważnych rzeczy, na które powinniśmy zwracać uwagę przy wyborze monitora. Jedną z takich rzeczy jest właśnie rodzaj wybranej przez nas matrycy. IPS, VA albo TN. Zacznijmy od końca. Moim zdaniem matryca TN w 2020 roku no już raczej nie jest dobrym wyborem. Ma słaby kontrast, słaby kąt widzenia, słabe odwzorowanie barw, właściwie same minusy.
Matryca VA to wciąż bardzo ciekawa opcja do oglądania filmów, do codziennego użytku, ale jeżeli mówimy o monitorach do obróbki grafiki, montażu wideo, zdjęć, to tylko matryca IPS. Drugą ważną rzeczą jest to, jak wiernie nasz monitor oddaje wszystkie barwy. Tego niestety nie mogę Wam <laughs> sprawdzić, nie mogę Wam w żaden sposób powiedzieć, ale producent obiecuje bardzo dokładne odwzorowanie barw i Wy też powinniście zwracać uwagę na to, czy producent się chwali tym, czy nie. Bo jeżeli się chwali, to jest duża szansa, że skalibrował swój monitor właściwie i nie jest on na przykład za zielony, za fioletowy. Mój przyszedł nawet z taką kartką, nie wiem, gdzie ona teraz jest, ale z taką kartką potwierdzającą właśnie, że skalibrowali go jeszcze w fabryce i że spełnia wszystkie wymogi. Trzecią rzeczą jest to, jaką nasz monitor pokrywa przestrzeń barwową. Standardem jest sRGB, ale są też inne przestrzenie barwowe. Ten monitor pokrywa przestrzeń barwową DCI-P3, co oznacza, że zobaczymy na nim bardziej intensywne kolory, co jest szczególnie ważne przy montażu filmów i edycji zdjęć, gdyż wiele osób ogląda dzisiaj na telefonach, które mają właśnie ekran OLED, AMOLED, czyli ekran, który właśnie to wykorzysta. Rozdzielczość nie jest najważniejsza, ale jeżeli nagrywasz 4K, to zakup takiego monitora może być dla Ciebie korzystny. Wiele osób mówi, że dla monitorów o rozmiarze 27 cali i większych Full HD już nie wystarcza. Tego Wam niestety nie mogę powiedzieć, gdyż to mój pierwszy monitor w takim rozmiarze, ale to, co mogę Wam powiedzieć, to to, że mój 24-calowy Full HD monitor drugi, który zawsze uznawałem za dość ostry, teraz po przyzwyczajeniu się do tego monitora nowego wygląda nieostro. Na plus tego monitora na pewno jeszcze możemy zaliczyć kontrast. Standardowo jest około to 1000 do 1, a ten monitor ma 1300 do 1 i o ile nie umiem tego sprawdzić jakoś normalnie, to widzę różnicę między swoim jednym a drugim monitorem. Właśnie jeden monitor ma 1000 do 1, drugi ma 1300 do 1 i widać różnicę, szczególnie przy oglądaniu filmów. Bezramkowość to akurat nie jest jakaś bardzo ważna rzecz, ale przyjemnie się ogląda, nic nie rozprasza, nowocześnie. Monitor ma świetną nóżkę, która pozwala na szeroki zakres regulacji, także góra-dół, co jest niezwykle ważne. No ja nie używam tej nóżki, bo powiesiłem monitory na uchwycie, ale nóżka, która dostajecie w zestawie, nie jest to taką zwykłą nóżką, jaką często widzimy przy monitorach różnych tańszych. Całkiem porządna nóżka. Bardzo dużym plusem okazało się być wejście USB-C. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że kupię Maca, tego się nie spodziewałem, że to kiedyś nastąpi, ale jednak w niedługim czasie kupiłem Maca i teraz to mi się bardzo przydaje, gdyż teraz musiałbym kombinować z różnymi przejściówkami, a tak po prostu kablem USB-C, USB-C podłączyłem swój komputer. Monitor posiada też huba USB, co jest przydatne przy małej ilości portów w moim Macu. Z minusów to HDR tylko jest na papierze. Tak naprawdę działa on naprawdę słabo i na moim telefonie wygląda to dużo lepiej. Kolejny minus to głośniki. Ach, głośniki.
Nie będę Wam demonstrował ich brzmienia, jedyne co musicie wiedzieć, że no to tak jakby ich nie było. Są dosyć ciche, a ich brzmienie jest no fatalne. Kolejnym minusem, którego bym się nie spodziewał w sprzęcie za taką cenę, to jest irytujące piszczenie. Pojawia się ono nieco ciszej, kiedy monitor jest włączony i pracuje, głośniej je słychać, kiedy monitor jest w trybie uśpienia. Bardzo możliwe, że to tylko mój egzemplarz, bo nie znalazłem nigdzie w internecie, żeby inni użytkownicy zgłaszali taki problem. Pojawiają się też opinie o martwych pikselach i nierównym podświetleniu, ale nie występuje to w moim egzemplarzu. Tak, cena jest dosyć wysoka, ale jeżeli poszukamy monitora o bardzo podobnej specyfikacji, to właściwie naprawdę ciężko znaleźć podobny monitor za taką cenę. Więc po przeanalizowaniu wszystkich jego parametrów, plusów, minusów, uznaję, że to wciąż był dobry zakup. Ten monitor ma trzecią rzecz.